Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sałatkę śledziową. Potrzebować będziemy 3 płaty śledziowe. Przepis znajduje się na moim kanale. Śledzie z zalewy octowej lub możemy kupić w sklepie śledzie a la Matias i należy je wymoczyć 2 godziny w mleku lub w wodzie. Ponadto będziemy potrzebować 2 ogórki kiszone, jedną cebulę, jedno jabłko, 2 łyżki majonezu i 2 łyżki jogurtu. Śledzie pokroję w paseczki, cebulę posiekam, ogórki w kosteczkę i jabłko również rozdrobnię na mojej krajalnicy ręcznej. Teraz rozdrabniam składniki sałatki. Składniki już mamy rozdrobnione, przekładamy do miseczki, śledzie w paseczki, jabłka w kosteczkę, ogórki, cebulę również posiekałam. Dodajemy jogurt, dodajemy majonez, sól i pieprz. I śledzie dokładnie mieszamy. Z solą uważamy, ponieważ ogórki są słone, jak również śledzie też są słone. Tak wygląda sałatka śledziowa. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sałatka śledziowa. Tak wygląda.